Hej, cześć, siemanko widzowie, tutaj MostarPLPlus i w dzisiejszym odcinku będę nagrywał z Minecrafta z Sebixowym.
Siemka.
Oczywiście nie wiem, czy ty już skończyłeś nagrywać.
No ja mam cały czas różne rasy. Okej, mam już łóżko. Mam już na łóżko.
No i dlatego zaczynam, widzowie, już od tego etapu w Minecrafcie, bo Sebastian mnie zagadał i nie mogłem wrzucić po prostu filmu. I trwał już 15-17 było.
A czemu ty masz tylko A czemu ty masz tylko 15 minut możesz?
No ja nie mogę powyżej 15.
Aha. He.
Widzowie, wy to widzieliście? Ja przeskoczyłem dwa bloki. Ej, o co chodzi?
Dwa bloki nawet bez speeda można przeskoczyć, ale okej.
Ej, no to idziesz do mojej bazy?
O kurde, nie no.
No, ale to tak w skrócie to znalazłem statek.
No.
I w ogóle.
Jeśli ci się uda wrzucić ten film, to ten poprzedni, to...
Dobra, widzowie, spróbuję jeszcze raz zrobić.
Dobra, ja sobie łóżko robię.
Fajnie. Nie. Spróbuję, widzowie, jeszcze raz przeskoczyć te dwa bloki. I prawie. To się może naprawdę udać.
Ej, nie.
Co? Co?
Nic, dobra, nie, nic, nic.
Aha.
Zbiorę sobie to.
Kurde, ej, bo ja tutaj nie widzę żadnych owiec.
Kurde, pokczamp. Pokczamp.
No a co masz?
Opuszczony portal.
A, to...
Gdzie jesteśmy?
To weź pójdź.
Dobra.
Idziesz?
Idę do ciebie, idę do ciebie.
A masz jeszcze dużo wełny?
Jak znajdziesz szarą owcę, to będziesz miał na łóżko.
Właśnie chodzi o to, że tutaj nie masz żadnej owcy.
Mhm. Nie gadaj, że ty poszedłeś na ocean.
No tak. Ale nie jestem w oceanie. Ale przez ocean płynąłem.
Minus 31, Jezus.
W tą stronę iść.
Kurde, widzowie, ciężko to widzę.
Też ciężko to widzę, że przyjdę do tej bazy. Patrz, czy czasem ci się czas nie kończy, nie? Na tym.
No, spokojnie. Tak? Spokojnie.
No.
No i to tutaj sobie zrobimy szybko dwie skrzyneczki.
Dobra, zjem sobie coś. Dosyć wysoko jesteś jak na 101.
No, na góry.
O, żelazo. Zbiorę se. Dużo tego żelaza. O kurde. Tam, gdzie mogą się aksaloty respić. Super.
Pada deszcz. Zaczyna.
Wiedziałem i zaczęło lać. Dobra. F3. Dobra, idziemy tam.
Dobra, widzowie. I właśnie, bo ja teraz mogę sobie zrobić żelazne rzeczy.
Żelazne reguły.
Bo ja mam 8 żelaza.
No tak.
I to zrobię to.
1106.
I to.
Dobra, idziemy tędy.
Jeszcze zrobię to. Przez to już raczej w ogóle nie zginę. Dobra.
Chyba, że ci creeper przed CT wybuchnie.
No ale ja mam tarczę, chłopie.
O, spoko.
No jedynie z głodu, ale...
I mam owieczki. Mam owieczki i łóżko dla ciebie.
No to dawaj. A możesz się tepnąć do mnie?
To bym sobie musiał przyznać ten, komendy.
No to dawaj.
Dobra, robimy tak, że można sobie tylko TP robić, dobra?
Tak. Widzowie, w razie co jakbyście... Że my znajdziemy poza odcinkami diaksy, to proszę nie mówcie tak, że my cheatujemy.
Od razu wyłączę po tym. Operatorzy. Kurde.
Tylko weź przypadkiem nie typaj mnie do ciebie.
Dobra. TP. Mysz. Jestem. Kurde!
Nie ma.
Nie ma.
Tam, to dawaj łóżko, daj mi.
Czekaj, czekaj, dobra, dobra, dobra.
Ej, patrz na to, jesteś gotów? Dawaj, uwaga, Seba.
O. Fajnie.
To szybko robię bed. Bed warsy.
Weź tego nie zabieraj.
A, zobacz.
Bo to jest moje.
Weź idź spać.
Dobra. Ja muszę czat wyłączyć w sumie. Ty śpisz?
No śpię. Dobra, mamy to.
Dobra. Dobra, jest. Dobra.
Ale weź stań na tej skrzyni, ale tak, tutaj, idealnie na tym i tak, bokiem.
I... No. Okej.
Widzisz? Dobra, nieważne.
<laughs> Dobra.
Widzowie, teraz coś napiszę do was.
A ja muszę się trochę nauczyć ciąć filmiki, wiesz? Jestem na razie amatorem. Dobra. No ja myślę, że to by było na tyle z tego filmiku. Gdzieś jutro, może pojutrze, za 5 dni. No chłopie! No! Zostaw mnie!
Mamy to, widzowie. Udało się. Więc to by było na tyle, widzowie. Jak widzicie, fajnym akcentem zakończyliśmy z tego serwera.
To zajebistym.
Więc na razie. Ale pojawi się pewnie jakiś jeszcze odcinek, więc na razie.
Jesteś wielkim